Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Leszek Koksanowicz, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Opolu. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Czy wybuchy petard jakoś niepokoją strażaków w Opolu?
Tak, wybuchy, materiały wybuchowe są niebezpieczne. Jest fajna zabawa, widowiskowe, dużo emocji, dużo adrenaliny, ale bywają niebezpieczne. Dlatego też właśnie w tym okresie noworoczno-sylwestrowym musimy zwrócić szczególną uwagę.
Macie więcej pracy w tym czasie z powodu tych środków pirotechnicznych?
Zawsze w Sylwestra jest więcej pracy. Są zdarzenia specyficzne. Z reguły jest to, co się dzieje około północy, po północy jest więcej zdarzeń i są to również zdarzenia związane właśnie z petardami, z materiałami pirotechnicznymi.
Mhm. I co takiego robicie w związku z tym? Co takiego się dzieje? Czy te przysłowiowe urwane palce to jest tylko taki mit, kaczka dziennikarska, czy to jest faktycznie problem?
No niestety nie. Urwane palce, czy też części rąk, poparzone twarze, to są niestety zdarzenia, które się odbywają co roku właśnie w tym okresie głównie noworocznym. To nie jest mit, tego typu sytuacje są i podejrzewamy, że również w tym roku będzie, dlatego też taka ważna jest prewencja, informacja na temat bezpiecznego postępowania. Oprócz wypadków tych osób, które odpalają nam te petardy, są również pożary wywołane tymi petardami. Mieliśmy takie pożary, że petarda puszczana z balkonu, co w ogóle nie powinno mieć miejsca, lądowała na innym balkonie i podpalała to, co się tam znajdowało.
Mhm.
Czasem to była choinka, czasem to były jakieś tam inne elementy wyposażenia mieszkań. Czasem petardy podpalały zabudowania, stodoły. Także takie zdarzenia mamy co roku.
A co zrobić, żeby to odpalanie tych petard było bezpieczne? Jak postępować?
<clears throat> Przede wszystkim niekoniecznie, to jest wszystko jest dla ludzi, tylko w odpowiedni sposób.
Zrezygnować z tej zabawy?
Kupujemy takie petardy, kupujemy je w miejscu do tego przeznaczonym. Dzisiaj widzimy dużo takich miejsc, gdzie te petardy są sprzedawane. Podejrzewamy, że są sprzedawane w sposób zgodny z przepisami. Przede wszystkim czytamy instrukcję obsługi i stosujemy się do instrukcji obsługi. Petardy, które są na tak zwanym kiju, one nie służą do wbijania w ziemię, na przykład tylko do umieszczenia w jakiejś rurze, która jest wbita w ziemię, bo ten tak zwany kij <clears throat> to jest element nośny tej petardy. Nie trzymamy tego również w ręku. Przede wszystkim stosujemy zdrową logikę, stosujemy się do instrukcji obsługi, przygotowujemy sobie te petardy i sprzęt niezbędny długo przed północą, dlatego że o północy możemy mieć trudności już.
Mhm. Więcej promili we krwi.
Trudności z obiektywnym określeniem sposobu użytkowania.
Bardzo dyplomatycznie ujęte.
Tak, z różnych powodów to może być ta trudność. Przygotowujemy sobie prędzej po to, żeby o północy wyjść i do gotowych przyrządów włożyć, umieścić, odpalić i cieszyć się. Przede wszystkim również nie dopuszczamy osoby nieletnie do obsługi.
Mhm.
Jeżeli nam taka petarda nie odpali, nie przychodzimy, nie poprawiamy, bo były takie wypadki, że nie odpaliła,
No, podejdę, sprawdzę, co się dzieje, tak? Bo może naprawię.
nachylam się i odpala. Były przypadki, były nawet wypadki śmiertelne. 15 minut musimy odczekać. Jeżeli nam po tych 15 minutach nie odpali, wrzucamy do wiaderka z wodą i zostawiamy.
Mhm, mhm. Czy wy kontrolujecie też takie stoiska, gdzie są sprzedawane te środki, żeby nie doszło do takiej sytuacji jak w Świnoujściu chyba, że pół targowiska eksplodowało?
Tak, w tym roku również nasz Wydział Prewencji Komendy Miejskiej chodzi po wybranych punktach w Opolu i kontroluje te miejsca, gdzie są sprzedawane, czy jest to wszystko zgodne z przepisami. W tym roku szczególnie kładziemy nacisk z wielu powodów, no, między innymi z tych, że tych materiałów jest dużo więcej dzisiaj na rynku.
Mhm. Wspomniał Pan o tym, że petardy to nie jedyny problem, ten sylwestrowo-noworoczny. Są jeszcze jakieś inne? Jakie to inne?
No mamy jak co roku niestety czad. Czad, który zabija. <clears throat> W tym roku na terenie województwa opolskiego, w tym sezonie grzewczym, mamy już 20 przypadków zatrucia czadem, przypadków, w których straż brała udział. Z reguły bierzemy we wszystkich zdarzeniach, niemniej jednak na pewno nie jest to 100% zaczadzeń. Na szczęście w ostatnich 2 latach na naszym województwie odbyło się bez ofiar śmiertelnych. Poprzednie lata to było 5 ofiar śmiertelnych, 8 ofiar śmiertelnych. Niemniej jednak statystycznie na terenie Polski ta ilość tych zaczadzeń i wypadków śmiertelnych nie maleje. Mimo
To tutaj na Opolszczyźnie problem się zmniejszył, działa prewencja, że tych tragicznych skutków tych zdarzeń nie ma?
prewencja działa, myślę, że podobnie w całym kraju. Może świadomość jest ciut większa, może <clears throat> lepiej konserwujemy urządzenia, wyposażamy się w czujki tlenku węgla, czy też czujki dymu. Miejmy nadzieję, że to jest świadomość, że to nie jest przypadek, ta mniejsza ilość wypadków śmiertelnych.
Czyli zalecacie jak najbardziej korzystanie z czujek.
Tak, czujki. Wielokrotnie jeździliśmy już do mieszkań, do domów, gdzie zadziałała czujka. Zajeżdżaliśmy, mierzyliśmy stężenie tlenku węgla, niestety było często dużo. Można domniemać, że ta czujka dymu, która zadziałała, która włączył się alarm głośny, być może uratowała tym osobom życie. Taka czujka to jest koszt około 100 zł.
będzie nam pracowała przez wiele lat, a przynosi wymierne korzyści.
Mhm, mhm. A wiemy, jak się zachować, jeśli mamy w domu taką czujkę, bo to jest czasem tak, że montuje się taką czujkę, ona tam przez wiele miesięcy czy kilka lat, tak jak pan mówi, jest i jak nagle zabrzęczy, zadzwoni, to co wtedy robić? Jest panika, uciekamy, czy...
Jeżeli ta czujka nam zadziała, to jest domniemanie obecności tlenku węgla i powinniśmy opuścić to pomieszczenie. <clears throat> Czujka ma sprytnie skalibrowany program. To nie jest tak, że dmuchniemy raz dymem z papierosa i ona nam odpali. <clears throat> Ona ma tak zaprogramowane, że jeżeli stężenie tlenku węgla pojawia się wielokrotnie, żeby uniknąć tych alarmów fałszywych, czyli takich co chwilę włączania się, jest tak skalibrowana, że ten alarm się włącza właśnie w takich sytuacjach, gdzie jest podejrzenie, że ten tlenek węgla w tym pomieszczeniu się znajduje albo w ilości bardzo dużej chwilowo, albo też długoterminowo w ilościach mniejszych.
Mhm.
Także każde zadziałanie czujki wiąże się z tym, że na pewno jest zagrożenie przebywania w tym pomieszczeniu. Opuszczamy to pomieszczenie.
Czy to nie jest tak, że otwieramy okno i czekamy, aż przyjedzie straż, tylko lepiej wyjść?
Lepiej wyjść. Oczywiście otwieramy okna i przewietrzamy. Można, tak jak wspomniałem, można wyjść. Jeżeli przewietrzymy dokładnie mieszkanie, to my nie stwierdzimy tlenku węgla.
Mhm.
Może być czysto w powietrzu. Czasem mamy tak, że zajeżdżamy do osoby, jest na miejscu pogotowie, jest osoba, która jest podejrzana podtruciem tlenkiem węgla, czadem. Przyjeżdżamy i nie ma tego stężenia. Mieszkanie zostało dokładnie przewietrzone.
Mhm, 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 mhm. Grupa chemiczna startuje w Opolu jeszcze.
Tak, 31 grudnia Grupa Ratownictwa Chemiczno-Ekologicznego, druga w województwie, pierwsza, największa, działająca od wielu lat już w Kędzierzynie-Koźlu, druga startuje w Opolu, w JRG numer 2. Mamy określony rejon działania, nie mały, duży, duży rejon działania. Oczywiście
Jakie zadania taka grupa ma?
to są działania <clears throat> ratownictwa chemicznego na poziomie specjalistycznym, czyli wszystkie wypadki samochodów z cysternami, awarie przemysłowe, również materiały radiologiczne oraz coś, co ostatnio jest nowością w Straży Pożarnej, to jest zagrożenia terrorystyczne wywołane atakiem z wykorzystaniem broni chemicznej, biologicznej, nuklearnej i radiologicznej. Również tam materiały wybuchowe wchodzą w grę. Jeżeli mamy zdarzenie, podejrzenie, podłożenie ładunku wybuchowego i nie ma podejrzenia chemii, biologii i innych tam czynników, to jest zdarzenie typowo dla policji.
Mhm, mhm.
Jeżeli jest taka sytuacja, że mamy podejrzenie obecności materiałów właśnie tych CBRN, To jest zdarzenie niestety również dla nas. I wchodzimy w ścisłą współpracę z policjantami w tego typu sytuacjach, niestety zdarzających się w Europie, oby nie w Polsce, ale na tego typu działania również się przygotowujemy. Jesteśmy przeszkoleni. Na razie skupiamy się na szkoleniach, ćwiczeniach, ale jesteśmy już od nowego roku gotowi do działań ratowniczych.
Mamy nadzieję, że ta jednostka będzie mieć jak najmniej pracy.
Na to liczymy, dlatego że im mniej pracy mamy my, tym społeczeństwo jest bezpieczniejsze, ale szkolimy się, dokonujemy zakupów sprzętu, przygotowujemy się na każdą ewentualność.
Czyli takie przysłowiowe dmuchanie na zimne.
Tak. Między innymi nasza służba też polega na tym, żeby się przeszkolić, wyćwiczyć, opracować nowe procedury i być przygotowanym na najgorsze sytuacje.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Leszek Koksanowicz, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Opolu, był moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.